Witajcie w najnowszym materiale w ramach chrupiącego indyka, w ramach bet. Mamy dla Was grę o nazwie Of Guards and Thieves. Jest to gra, o której mówiłem wczoraj w ramach Zielonego Światła. Jak widzicie, tutaj ładne, ładne okienko właśnie ze Steamem, to też od razu Wam na początek, na początku przypominam, wejdźcie w link poniżej, w link w opisie i zagłosujcie, pomóżcie tej grze dostać się na Steama. Jednak ja w tym momencie już wejdę do, na jakiś serwer, do lobby i postaram wam się pokazać tę grę w akcji. Czym jest Of Guards and Thieves? Mówiłem pokrótce już wczoraj, dla tych, którzy może nie oglądali materiału i nie wiedzą, o co dalej chodzi, będę tłumaczył podczas rozgrywki samej. Teraz może jeszcze dodam, powiem nieco o studiu, które robi tę grę. Studio nazywa się Subword Games i jest to ich trzecia oficjalna gra. Co jest, jest ciekawe w związku z Of Guards and Thieves, to po pierwsze taka dosyć głupia rzecz, czyli gdy macie ikonkę na pulpicie tej gry, to nie macie pełnej nazwy Of Guards and Thieves, tylko macie skrót O G A T. A to oznacza, że gdy przestawicie O razem z G, wychodzi wam goat, koza. Hmm. No okej, to była głupia, to była głupia ciekawostka. O wiele ciekawszą ciekawostką jest to, że gra została początkowo stworzona, nie spamować mi tu ruskie jedne, stworzona na potrzeby Ludum Dare któregoś tam, nie pamiętam, które to teraz w tym momencie było, ale jej tematem był, było coś o nazwie minimalistic, czyli minimalistyczność. Miały być stworzone bardzo małe, przyjemne gierki, no a goście z Subword Games postanowili stworzyć minimalistyczną, minimalistyczną oczywiście, grę o złodziejach i strażnikach. No, średnio im to wyszło, ponieważ jak widzicie, wygląda ona całkiem rozbudowaną grę e, z dynamicznym oświetleniem, z e, no może nie, niezbyt rozbudowanym, jak na razie mechanik, niezbyt rozbudowanymi mechanikami, jednak stosunkowo ciekawymi i nie jest to coś minimalistycznego, więc cóż, może i nie udało im się e, wykonać e, tematu e, ostatniego Ludum Dare, które trwało siedemdziesiąt dwie godziny. Oni brali udział właśnie w kategorii siedemdziesięciodwugodzinnej e, i przegraliśmy. No okej, jeszcze raz. Jednak jak widzicie, wyszła im naprawdę całkiem, całkiem ciekawa gra em, dla ośmiu osób, dla ośmiu? Ale już w tym momencie chyba więcej może być. Mm. No tak, ja jestem gotowy, poproszę startujcie. Gra, w której mierzą się dwie drużyny, najłatwiej ją jest porównać do chociażby Counter-Strike'a, w którym mamy dwie drużyny, terrorystów i antyterrorystów, jak zapewne wszyscy wiecie. Tutaj mamy po prostu strażników i złodziei.
Mm, I zamiast zwykłego Team Deathmatcha mamy po prostu... Musimy jako strażnicy obronić jakiś obiekt. Jak widzieliście na, przed paroma sekundami, e, złodziej ukradł złotego ziemniaka, nie możemy na to pozwolić, a jako złodzieje właśnie musimy, e, musimy donieść do jednego z punktów wyjścia oznaczonego literami A B C mm, jakiś, jakiś przedmiot. Okej. Mm, czymś, co jest naprawdę ciekawym zabiegiem, jest to, że te postacie, obie, nie, nie rasy, a może obie te drużyny, mm, między nimi jest pewna różnica, nawet kilka różnic. E, po pierwsze, strażnik musi bardzo, bardzo polegać na, na świetle, świetle lat-, latarki oraz świetle wszystkich tych pokoików, które tutaj widzicie. Na przykład kliknę tutaj światło i coś się dzieje, prawda? Wyłącza się, wyłącza tutaj, nie wiem, kuchnia to jest, czy nie wiem, jakiś pokoik, raczej pokój jakiś. Mm, Jeżeli tego światła nie ma, to jesteśmy po prostu, jak mówiłem w wczorajszym materiale, już w zielonym świetle dzieci we mgle. Nic nie widać, jest cholernie ciemno. Mm, To sprawia, że jakby wyłączanie tych świateł to dla złodziei jest jeden z, jedna z ważniejszych rzeczy, którą oni muszą robić. No a dla nas właśnie utrzymywanie tego światła włączonego wraz z chodzeniem z naszymi latarkami, e, które również możemy wyłączać, mm, chodzenie z latarkami, no i wypatrywanie tych przebrzydłych złodziei. No, nie ma żadnego. No okej. Więc wyjdźmy z tego serwera i sprawdźmy jeszcze może jakiś inny. Może się akurat uda coś znaleźć. E, no, come on, wrzuć mnie. No, come on. Hmm. No cóż. Za to złodziej, złodziej ma coś w rodzaju noktowizora cały czas, em, przez co nie musi on używać światła, wręcz światło sprawia, że ekran jest strasznie jasny i to bardziej przeszkadza niż pomaga. No i właśnie naszym zadaniem jest uk-, mm, jest ukraść jakiś tam przedmiot, jakieś przedmioty raczej bym powiedział, em, pod osłoną cienia i nocy. Hmm. Rosyjskie serwery nie są chyba najlepsze w tym wypadku, no, krótki, krótki tutorial i tak dalej. Mm, Z tego co wiem, za jakiś czas, za niedługo, y, wiem to z podobno pewnego źródła, em, za jakiś czas ma być spory update, w którym dodają zostaną między innymi nowe mapy. Jednak jak, em, piszą autorzy na swoim, e, blogu, który też mam znajdziecie gdzieś w opisie, e, ponieważ mieli jedynie siedemdziesiąt dwie godziny na stworzenie gry, niewiele udało im się zrobić. Mm, i wiele chcieliby naprawić, poprawić, aby ulepszyć właśnie tą ich grę. No, coś, coś tu nie śmiga w tym momencie. Chyba zaraz założę swój pokój, po prostu wam pokażę to z perspektywy złodzieja, jak to wygląda. Niestety nie ma serwerów dedykowanych. Mm, To jest trochę ból. Nazwijmy jakoś super, super Polska.
Tak jest. I wystartujmy od razu. Mm, o nie, nie to. Cholera. E, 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 mm, Switch team. Ready. Ok, i startujemy. E, ale jak zapowiadają autorzy, będzie tutaj na pewno więcej broni, więcej gadżetów, więcej spluw, modeli postaci, animacji i tak dalej, tak dalej. Być może z tego wyjdzie całkiem przyjemna, no prawie sportowa produkcja. Ma ona na pewno takie z-, zadatki na taką. Mm, no a tutaj widzicie właśnie z perspektywy wspomnianego złodzieja, e, widok noktowizyjny, światło, jak mówiłem, wręcz przeszkadza tutaj, o wiele przyjemniej patrzeć na ten ekran, gdzie jest po prostu ciemno. E, my także posiadamy latarkę, więc możemy teoretycznie nawet udawać tych strażników, ponieważ no, przeważnie złodzieje tą latarkę mają wyłączoną, więc w ten sposób możemy zmylić naszego przeciwnika. E, nie ukrywam, że jak wczoraj grałem przez tę, przez tą godzinę, to udało mi się nawet to kilka razy zrobić. No, być może moi przeciwnicy po prostu nie byli zbyt, zbyt inteligentni. Okej, tu nikogo raczej nie znajdę, więc nie wiem, po co chodzę, dlatego też chciałem wam jedynie pokazać właśnie ten widok z perspektywy złodzieja. Mm, aby mieć to odhaczone. O, jakiś tam serwer polski. A, to mój serwer polski. Ciekawe. Full. Hmm. Na przykład hasło jak jeden, dwa, cztery, pięć. Hmm. Czyżbyż? Moje hakerskie umiejętności się w końcu na coś przydadzą. Granie w Uplinka to, jak widzicie, całkiem dobra inwestycja, prawie. Nie ten serwer, tylko ten. No i jest problem jeszcze z tymi serwerami, musi być ktoś, kto je hostuje, bo jest, jest naprawdę słabo. Ale jak widzicie, mam tutaj teraz, e, Sashę Grey w przeciwnej drużynie. Hmm. No ale okej, może, może akurat dobrze strzela, czy też kradnie twoje dziewictwo. No okej, w tym momencie chyba będziemy mogli już startować. Jeszcze jeden pa-, Pussy Gun, e, da łapkę w górę, da kciuk w górę, że możemy startować No Thieves. E, no oczywiście, że no, mój rosyjsko-ukraiński przyjacielu. No, come on, come on, come on, startujmy. Nie mamy tutaj całego dnia. Nawet sobie nick mogę zmienić. E, dodam sobie jeszcze jedno N. Tak jest, bo mnie stać. No, come on, come on, come on, come on. Jeżeli ktokolwiek chce zagrać, e, spróbować cokolwiek zrobić w tej grze razem, e, to polecałbym pisać raczej po tym, gdy wejdzie nowy update. E, może będzie coś ciekawszego się działo. Jak na razie są nie dość, że problemy z serwerami, to za wiele tego tutaj nie ma. Jednak na pewno będę śledził tą grę, będę ją update'ował w ramach Chrupiącego Indyka, w ramach bety Chrupiącego Indyka, e, właśnie z tym czerwonym znaczkiem, który możecie zobaczyć na, na miniaturce, e, na głównej stronie YouTube'a. No a w tym momencie już bym chciał, abyśmy wysart-, wystartowali. Come on. Dwie łapki w górę.
No come on, come on, come on, come on. Dawaj, dawaj. A, on, on się nikiem bawi. No oczywiście, że tak. No i przy okazji, jak widzicie, pingi. Pingi to są tutaj drobne problemy. sto pięćdziesiąt pingu. No, grać się jeszcze da, ale może być to później nieco denerwujące. Okej, znowu jako zło, a czy znowu jako strażnik. A, tak jest, mój, mój przyjacielu. Piękną cyrylicą piszesz. No, a my tutaj biegniemy już dalej, dalej mm, przed siebie, aby zginąć pod ostrzałem naszych wspaniałych złodziei, którzy, którzy mnie dobrze widzą. Co jest najgorsze, gdy ja tutaj stoję, to nic nie widzę. Oni mnie doskonale. No i to troszeczkę boli. No ale daje to oczywiście jakieś tam urozmaicenie mechanik. Okej, tu się coś ostrego dzieje. E, I przy okazji gra naprawdę stawia na mocne takie strategiczne podejście do jej, do tej całej mapy, ponieważ, e, ponieważ z tego względu, że jest ona jedna, to jest świetnie wykonana pod względem designu. Em, no mogło, można się tutaj doczepić kilku elementów, jednak naprawdę jej balans jest zachowany. Dlatego też, e, strategiczne podejście do tej gry, czyli roz-, rozlokowanie naszych teammateów, rozlokowanie, e, strażników w odpowiednich punktach, broniąc odpowiednich przedmiotów, jest stosunkowo istotne. O, tu widzę, że ktoś już do mnie strzela. No okej, no cóż. Tak, tak, mój, mój złodziej przebrzydły. Chodź tu, chodź, chodź do mnie. Okej, jest zabity, świetnie, nawet trzydzieści życia tylko straciłem. Jest, jest szpan. Okej, gdzie jest kolejny? Kolejny gdzieś tutaj się kręci. Stąd chyba słychać strzały. Czy ja stąd słyszę strzały? Hmm, no tak nie bardzo. Być może uda mi się jeszcze zagrać to za sekundę z e, złodziejem, a wam pokazać właśnie, jak to wygląda już w multiplayerze. E, no i z takich ciekawych rzeczy to jest tutaj coś takiego jak Fre-, Friendly Fire. Proszę bardzo, uderzyłem, zabolało. Realistyczne, musicie przyznać. Spokojnie, kolego, ja chciałem tylko pokazać widzom. No a przebrzydliwi zło-, złodzieje jak zwykle gaszą mi te światła. Trzeba chodzić, chodzić i je zapalać cały czas. Okej, tutaj też bym poprosił. Ja nie wiem, czy o tym wspominałem, ale złodzieje mogą przechodzić przez te szyby wentylacyjne oraz, oraz przez okna. E, ja nie jestem tego w stanie zrobić, no nie wiem, po prostu słabo wygimnastykowany musi być ten strażnik. No ale znowu tutaj słyszę, że jakieś, jakieś strzały się tutaj, e, gdzieś już strzelają. Co się dzieje, co się dzieje? Jeden, jeden złodziej leży. Nasz strażnik. A gin przebrzydły złodzieju. Tylko byś kradł. Nic swojego. Zapracuj na swoje. O, świetnie, padł. A, i złodzieje wygrali, bo coś tam... A, uciekli ze złotym ziemniakiem. No, no prosto, oczywiste. Mm, spróbujmy jeszcze raz, jeszcze raz, teraz tym razem wcielić się w złodziei. Okej.
Łapkujmy, łapkujmy w górę. Sasza, Sasza, gdzie moja Sasza, Sasza? E, no, niestety jeszcze nie udało jej się załapkować, ale za to jest w drużynie F A P. Ja też chcę być w drużynie F A P. Okej. Jesteśmy teraz jak F A P Team. Także startujemy już może w tym momencie. Jest już nas cztery osoby w F A P Team. To jest coś. Come on, come on, come on. Łapkujemy w górę, łapkujemy. Dus. Come on. A, no tak, super przecinek, super przecinek. Um, dobrze, że nas jest tyle w tej drużynie złodziei, gdzie granie złodziejem jest tak naprawdę łatwiejsze, ponieważ to strażnicy muszą się bronić, a jak wszyscy wiemy, o wiele łatwiej jest atakować niż się bronić przeważnie w takich grach. Mm, no i o wiele łatwiej jest uciec tym przedmiotem niż dostrzec tego strażnika pomiędzy krzakami. Cokolwiek piszesz do mnie, panie tra... Myślę, że to jest traktor, to jest paktop. Ptak. Ptak? Nie, tpak top. No, dokładnie tak. No cóż, pani Sasza już sobie poszła, dlatego możemy chyba startować. Mm, aha, chyba mówimy o tym, że ja nie mogę być w drużynie F A P. Przepraszam. Skoro nie mogę być w drużynie F A P, to startujmy. Go, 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 go. Dziękuję bardzo. No i jesteśmy teraz złodziejem, przebrzydłym złodziejem, który na nic nie potrafi zapracować. Spróbujemy ślizgnąć się może tędy, do tego domu. E, nie, nie, to coś światło mi wyłącz. Dobra. To, to też mi wyłącz. Okej, tutaj mamy przebrzydłego strażnika, który już mnie zobaczył. Szybko, szybko, szybko. Okej, uciekamy, uciekamy, uciekamy. No nie bardzo, nie do końca nie wyszło. Mm, trochę boli mnie to, że ci złodzieje mogą strzelać. O wiele ciekawsze by było, gdyby oni na przykład mieli wyłącznie nóż i powiedzmy, nie wiem, mogli znikać czy coś takiego. Być może coś takiego będzie, coś takiego, coś takiego. E, będzie dodane już w przyszłości, w najbliższym update'cie, mm, który no podobno zbliża się wielkimi krokami. Jednak w tym momencie... Ja w tym momencie uciekam z jak... Z czym ja to uciekam? E, no nie mam pojęcia, z czym ja uciekam. A, Super Meat Boy poster, okej. Fajne odniesienie do Super Meat Boya. E, I odnosimy tutaj. Przechodzimy przez szybę. I czy już? Jak ja mam to odnieść? Hmm. Ciekawe. Ciekawe. Grałem już złodziejami, działało to stosunkowo normalnie. Wczoraj, no ale dobra. Idziemy dalej, musimy ukraść ten, ten syf tutaj, który sobie leży. Dlatego też, dlatego też szybko wbiegamy do środeczka.
I masakrujemy strażników. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Hmm, czy myślałem pokazać, że coś ukradłem? A, Greenscape Blueprint, okej. Dobrze, dla mnie ewidentnie. Mm, tu mam... O Boże. No tak, nie zauważyłem ich, no niestety. Ta super noktowizja nie zawsze się sprawdza. Okej, poproszę respawn. No, ukradło. Aha, czyli... Czyli trzeba odnosić po prostu. Dobra, teraz już roz-, rozumiem tą skomplikowaną mechanikę. Wybaczcie, to jest... Niewiele po prostu w to grałem jak do tej pory. Okej, spróbujmy biec. Tego się nie da wyłączyć, a to boli, że tego się nie da wyłączyć. No giń przebrzydły, jak to się stało? A no tak, mniej życia przecież mamy od, od super, super strażników. Hmm, to ma w sumie jakiś sens. Okej, mamy jeszcze dwie minuty, dwa trzydzieści na przeniesienie tych złotych obiektów do naszego super, naszej super twierdzy kryjówki wie-, mm, tych złodziei. Okej, cake, udało mu się z tort ukraść, świetnie. Wow, a zaklinowałem się na krzaku. Przebrzydłe krzaki. I jeszcze raz bym prosił, come on, come on, come on. Mhm. Co do optymalizacji, k-, gra trzyma stałe dwadzieścia pięć klatek, więc nie jest źle. Mm, w tym momencie mam nawet trzydzieści kilka, e, przy czym ustawione jest nagrywanie na, za-, na trzydziestu klatkach, żeby było powiedzmy w miarę płynnie, więc spokojnie wam powinna ta gra uciągnąć w sześćdziesięciu klatkach. Nie ma tutaj żadnych problemów z tym raczej. O, m-, no to się wkopałem. Okej, mamy jeszcze chyba minutę, nie wiem, zasłania mi licznik, em, klatek niestety, ale ilekolwiek tam jest tych sekund i tak nam się raczej nie uda, bo jest nas dwóch, ja i Mdurs na F A P Team. Nie. Okej, biegnijmy dalej, biegnijmy dalej. Jak widzicie, oni mają także dobre... Do, są dobrzy pod względem strategicznym. No tak, zapomniałem, że mogę wchodzić przez, przez okno. Pod względem strategicznym myślą. Myślą, ponieważ rozlokowali się w tym miejscu, czekając po prostu, aż my tam przyjdziemy. E, przyznaję, że jest to całkiem niezła, niezła, e, niezły pomysł na wykorzystanie tej mechaniki. No ale nadal nam się niestety nie udało uzyskać, uzyskać tego złotego ziemniaka, no a czas się skończył. A nie, udało nam się. Mdurus uciekł z-, ze złotym ziemniakiem. Brawo, dwa na cztery, tak się gra, moje drogie panie. I to chyba wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać, ten paręnastominutowy materiał z Of Guards and Thieves. Powinien wam uświadomić, czym ta gra jest i czy chcecie jej pomóc na Steamie. A chcecie.
Na pewno materiały z tej gry będą się jeszcze pojawiać w przyszłości w ramach kolejnych update'ów, a mam nadzieję, że to już nastąpi niedługo. Tym samym z dzisiejszym filmem dopisuję ją do listy mm, chrupiącego indyka beta, w którym jak do tej pory mogliście zobaczyć już Papers, Please. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, kliknijcie gdzieś, gdzieś nie wiem, tutaj, tutaj, o tu gdzieś. Na pewno będziecie, znajdziecie super adnotację. I dodatkowo, jeżeli chcecie zobaczyć także wczorajszy film, w którym mówiłem e, o, o tej grze, czyli Zielone Światło, także kliknijcie gdzieś tam, tutaj, tutaj, gdzieś tam. Na jutro Was zapraszam na dwa filmy. Dwa filmy, po pierwsze z gry Survivor Squad, gdzie powiem Wam, powiem nieco dogłębniej o mechanikach, które poznałem w tej grze, mm, oraz pokażę Wam ją w innym trybie, oraz na materiał z gry Rush Bros, o której mówiłem wczoraj w ramach Zielonego Światła. Prawie na świeżo będę miał dla Was materiał z tej gry. Tymczasem słyszymy się już jutro. Ja jestem Patryk Batko, to jest, to są Złodzieje i Strażnicy. Do usłyszenia.